Witajcie kochani, zgodnie z obietnicą miałam Wam pokazać narzędzia do pracy z dziećmi. Już nagrałam jakieś filmiki o, o wychowaniu, o dzieciach i Wam podlinkuję w opisie pod filmem. Dzisiaj chciałam się skupić na <laughs> praktyce. Tak jak mówiłam w jednym z ostatnich filmów, narzędzi do pracy z dziećmi, do tego, żeby były bardziej świadome i swoich emocji, i żeby uczyły się takiego wewnętrznego spokoju, żeby uczyły się właśnie radzić sobie z emocjami, wyciszyć się po trudnym dniu w szkole czy po szaleństwach z koleżankami, żeby gdzieś odkrywać ten swój wewnętrzny świat. Tych narzędzi jest teraz coraz, coraz więcej. Nasze pokolenie niestety tego nie miało, ale możemy inwestować w przyszłe pokolenia tak, żeby byli szczęśliwszymi, zrównoważonymi ludźmi, którzy nie będą musieli korzystać z pomocy <laughs> psychoterapeutów, chociaż myślę, że, że nie zawsze, nie zawsze jesteśmy w stanie uniknąć wszelkich traum, ale myślę, że możemy sobie radzić lepiej w życiu. Tak jak powiedział kiedyś Dalaj Lama, jeżeli wszystkie dzieci około siódmego roku życia opanowałyby sztukę medytacji, wtedy nie byłoby już wojen i konfliktów na świecie. Więc przechodząc do rzeczy, to o czym mówiłam w ostatnim filmie. Jed- chciałam Wam pokazać książki i takie karty do gry, właśnie narzędzia, które pomogą dzieciom być bardziej zbalansowanymi. Pierwsza książka, którą chciałam Wam pokazać, to książka, o której słyszałam dawno, ale ostatnio zdecydowałam się w końcu ją kupić. Jest to książka Uważność i spokój żabki. Ta książka skierowana jest zarówno dla rodziców, jak i dla dzieci. Mogą czytać ją rodzice i albo czytać rodzice z dziećmi. W każdym razie są to tam takie działy jak na przykład ćwiczenia oddechowe, jak ćwiczenia na uważność. I z jednej strony jest część jakby teoretyczna, którą można czytać samodzielnie lub na przykład ze starszym dzieckiem. I później są ćwiczenia do wspólnego wykonania w domu. Czyli mamy po prostu konkretne narzędzia. Dodatkowo w tej książce mamy do pobrania, tam jest taki kod i można pobrać takie ćwiczenia na M P trzy. Są to ćwiczenia właśnie na uważność i krótkie medytacje. Myślę, że jest to super narzędzie, dopiero się zapoznaję i, i zagłębiam w temat, ale już, już widzę, że zapowiada się, się fajna, fajna zabawa. Jest też książka, ostatnio się pokazała, Uważność i spokój małej żabki, jeżeli dobrze pamiętam, bo to są ćwiczenia tak dla dzieci w wieku powiedzmy wczesnoszkolnym i, i późno przedszkolnym, natomiast Uważność małej żabki dotyczy przedszkolaków i tam są też właśnie różne takie ćwiczenia jak masować dziecko i różne tego typu rzeczy, więc jeżeli macie młodsze dzieci, można zerknąć też również do tej drugiej pozycji. I druga książka, która okazała się hitem, jako pierwszą, pierwszą moja córka zaczęła ją ogarniać, Jest to książka, myślałam, że to jest druga książka, a się okazało, że jest to do zeszyt ćwiczeń. Jest to książka Moja supermoc, uważność i spokój żabki, historie gry i zabawy mindfullness. Zaraz Wam pokażę troszeczkę, co jest w środku. Mamy tutaj różne ćwiczenia do samodzielnego wykonania. Mamy tutaj e, na przykład jakieś kolorowanie mandali. E, takie są do wycięcia karty memory, są opowiadania. E, tutaj jest zadanie na przykład znajdź różnicę e, i gdy będziesz się denerwować, możesz tutaj nakleić naklejkę, <laughs> naklejkę z mleczem. Można namalować swoje życie i swoje marzenia. Są temat, jest temat życzliwości, są zwierzęta z supermocami, są tutaj właśnie i naklejki, i wycinanki, i, i różne ciekawe rzeczy. E, są też takie plakaty, na przykład w cieple mojego otwartego serca jest mi dobrze, bezpiecznie i wszystko jest ok. Albo życzliwość jest jak drobny deszcz, który zrasza wszystko, nie pomijając nikogo ani niczego. Są też takie karty właśnie z, ze złotymi myślami. Tutaj są koperty do wycinania, biblioteka dźwięków. Takie są właśnie też ćwiczenia na mindfullness. O, tutaj jest o wąchaniu, jaki zapach ma ocet, farba, lakier do paznokci, guma i na przykład pierdnięcie. <laughs> Chodzi o to, żeby wąchać bez oceniania. Więc są takie rzeczy, które dla dzieci są też zabawne. Co widzę, gdy patrzę naprawdę oczami, a nie głową. Tutaj o dotykaniu, o, o dotyku, żeby zwrócić uwagę na właśnie dotyk i bodźce. Więc jest, jest dużo takich fajnych ćwiczeń i, i naprawdę dzieciaki mogą same to sobie robić. To jest teoretycznie dla dzieci pięć do ośmiu lat, ale myślę, że i troszkę młodsze mogą robić tą książeczkę z rodzicami, natomiast starsze też myślę, że znajdą coś dla siebie. Kolejną rzeczą są to karty do jogi. Tutaj jest Yoga Train. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w środku. To są takie kartonowe karty i odwracamy je tyłem i dziecko po kolei, dzieci po kolei losują karty, czy dziecko. I ćwiczenia są wykonane z rodzicami. To można już robić z mniejszymi dzieciakami, z przedszkolaczkami, niby to jest od dwa lata plus. Ale właśnie starsze dzieciaki też się fajnie przy tym bawią. Pierwsza pozycja jest tutaj pozycja drzewa, taka początkowa i później losujemy. Oczywiście hitem jest leżenie na mamie w wersji pierwszej i w wersji drugiej. Są też takie ćwiczenia właśnie na rozciąganie. Tutaj mamy psa z głową w dole pod mamą. Są różne fajne pozycje i jest zabawa, bo z jednej strony losujemy i każdy ma swoją ulubioną, ulubioną asanę. Z drugiej strony jest to fajna gimnastyka dla dzieciaków i ćwiczenia oczywiście wyciszają. Tutaj mamy Tutaj mamy kwiat lotosu, pozycję medytacyjną. Co prawda wiadomo, że jak robi się to z dzieciakami, to każda asana trwa tak naprawdę kilka sekund, ale już teraz dzieciaki mają swoje ulubione, ulubione pozycje i jest to fajne właśnie ćwiczenie i na rozciąganie, i na uspokojenie, i też na ten właśnie kontakt fizyczny, bo to, o czym żad-, o tym, to, o czym się zapomina, dziecko potrzebuje tego dotyku, tego blis-, tej bliskości z mamą. To jest na przykład takie ćwiczenie, że się dotykamy czołami, patrzymy sobie w oczy, więc to są takie fajne ćwiczenia na, i pomysł też na zabawę i taką bliskość z rodzicem. Można to robić z mamą, tatą, babcią, dziadkiem, kimkolwiek. Można z jednym dzieckiem albo, albo <laughs> grupowo i powtarzamy potem ćwiczenie raz z jednym, raz z drugim dzieckiem. Yy, karty kupiłam na Allegro, myślę, że można sobie to jakoś tam wyszukać. Yy, nazywa się to Yoga Train. I jeszcze jedne karty do jogi. Yy, kolejne karty do jogi firmy Midir, Mider, bo cokolwiek. Jak sobie wpiszecie karty do jogi, to też gdzieś tam znalazłam na Allegro, więc możecie to znaleźć. I tutaj są takie karty z konkretnymi pozycjami, asanami. I są fa-, fa-, bardzo fajne, sympatyczne rysunki. Tutaj mamy rozgwiazdę, mamy orła, mamy psa z głową w dole, mamy słonia. Te karty są od trzeciego roku życia. Niektóre asany są trudniejsze i to raczej powinny wykonywać starsze dzieci, ale młodsze dziecko też może zrobić po prostu swoją wersję. I z jednej strony mamy te karty, które też odwraca się tyłem i się losuje. Dodatkowo mamy opis. Są karty, gdzie jest opis, jak wykonać tę pozycję. E, tutaj mamy na przykład jakiegoś łabędzia, tu mamy wzgórze, co prawda jest po angielsku, ale można też po prostu z obrazka zrozumieć, o co chodzi. Jest opis, co po kolei wykonać i do czego ta pozycja służy. Tu mamy pozycję myszki. I jedna wersja gry w tą grę jest taka, że po prostu odwracamy karty tyłem i losujemy te karty i później każdy to wykonuje. Są też takie kostki do gry i naklejki. Nie wszystkie naklejki się mieszczą i można tutaj na tych kostkach, są dwie kostki, ponaklejać ulubione asany i wtedy się rzuca kostką i robi to, co się wylosowało. Też jest fajna zabawa, znowu rozciąganie, dużo śmiechu. Nie zawsze te asany wychodzą, czasami ktoś się przewraca, czasami ktoś wymyśli własną wersję. Gdy mamy pozycję na przykład jakiegoś kota czy myszki, to dzieciaki nie mogą uleżeć, tylko potem udają te myszki, biegają i generalnie znowu jest to fajny pomysł na zabawę w domu, szczególnie w tym sezonie jesienno-zimowym, na rozciąganie się, na budowanie właśnie świadomości ciała i wprowadzania takich dobrych nawyków. I jeszcze jeden zestaw Kart to już troszeczkę jest dla starszych dzieci. To jest niby od szóstego roku życia. Nie pokażę Wam szczegółów, bo to jest prezent. Jeszcze go nie rozpakowałam, bo <laughs> za dużo kart za jednym razem to trochę, to trochę jednak przesada. To jest dla starszych dzieci, ponieważ tutaj już mamy karty, gdzie mamy cztery asany i trzeba wykonać cykl. Czyli przechodzić, nauczyć się przechodzić płynnie od jednej do drugiej, trzeciej i czwartej pozycji. E, więc te ostatnie karty będę studiować w przyszłości, gdy zostaną otrzymane e, i rozpakowane, ale tak jak mówię, to jest dla troszkę starszych dzieci. To jest z serii Yogi Fun i też znalazłam na Allegro, zresztą wszystkie te rzeczy, które pokazywałam, możecie znaleźć na Allegro. Czyli z jednej strony mamy właśnie i narzędzie dla rodziców. Tutaj właśnie jeszcze się cofnę do tej żabki, to jest o tyle fajnie, że mamy ten materiał dla rodziców, gdzie troszeczkę mamy też właśnie informacji o tym, co dają takie ćwiczenia, jak dziecko reaguje na swoje emocje i jak nauczyć je, bo tak naprawdę my uczymy dziecko, ale nie przez to, co mu mówimy, tylko to, przez co robimy. A niestety sami nie zawsze umiemy sobie poradzić z trudnymi emocjami i każdy reagu- reaguje troszeczkę inaczej. Niektórzy się po prostu irytują, mają poddenerwowany głos i w ogóle, a inni gdzieś tam się wycofują i zamykają. A chodzi o to, żeby dzieci nauczyć jednak, żeby dostrzegły te swoje emocje, umiały je zobaczyć i nazwać, więc myślę, że to jest super y, narzędzie zarówno dla młodszych, jak i dla starszych dzieci, bo y, to, czego ja się nie spodziewałam w byciu mamą, to to, że mamy te skoki rozwojowe, o których się nie uczymy, nikt, nas, nikt, nikt nam nigdy nie, nie powiedział. I najpierw mamy jakiś tam bunt dwulatka, bunt trzylatka, bunt czterolatka i te wszystkie bunty wiążą się z tym, że dziecko uczy się nowych rzeczy, gdzieś poszerza swój zakres samodzielności, ale też pojawiają się różnego rodzaju emocje, bo na przykład coś mu się nie podoba, bo chce mieć własne zdanie, bo chce coś zrobić w inny sposób. I chodzi o to, żeby uczyć dziecko rozmawiania o tym, żeby dostrzegało swoje emocje, żeby miało większą świadomość swojego ciała. I gdy zabierzemy się za to <laughs> zawczasu, będzie nam łatwiej. Myślę, że ta książka jest na tyle uniwersalna, że może się też przydać w jakimś też wczesnym okresie dojrzewania, bo nam się często wydaje, że dziecko jest jakieś tam niegrzeczne, że się wścieka, ale generalnie przy tych skokach rozwojowych i gdy pojawiają się pierwsze jakieś takie poważniejsze hormony, to dziecko jest często zalewane przez tą falę emocji i nie ma pojęcia, co z tym po prostu zrobić. I mówienie bądź grzeczny, bądź cicho, idź do swojego pokoju czy cokolwiek, generalnie niewiele wnosi. I trzeba nauczyć dziecko, znaczy nie trzeba. Jeżeli chcecie, żeby wasze dziecko samo się ogarniało, jeżeli chcecie mieć większy spokój, To, to warto uczyć dzieci tych technik i tak naprawdę nawet te techniki z tej książki, czy z, tej, z tego zeszytu ćwiczeń, który już, już odniosłam na miejsce, to jeżeli zapoznacie się z tymi ćwiczeniami, to zobaczycie, że sami możecie pewne rzeczy robić, że to są niby ćwiczenia dla dzieci, ale właśnie takie ćwiczenia typu mindfullness, że jesz sobie jagódkę albo malinę i obracasz ją w ustach i zastanawiasz się, chcesz poczuć strukturę, smak, jakie wrażenia są na języku, jaki ma zapach i tak dalej. To uczy takiej obecności, bycia tu i teraz i to tak naprawdę nam dorosłym też się przydaje. Tak jak mówiłam w jednym z poprzednich filmów, tak samo z tymi kartami jogi, tak? Czasami ja mam dzień, szczególnie zimą, gdzie mam spadek energii i trudno mi jest ćwiczyć w domu, gdy są dzieci i coś tam ze sobą robić, a wieczorem, gdy już w końcu padną, to ja sama jestem padnięta, a gdy właśnie porobię z nimi ćwiczenia, często jest tak, mamo, mamo, zróbmy jogę train, mamo, mamo, zróbmy kartę jogi i gdy skorzystam z tego albo z tego i porobię z nimi ćwiczenia, tak naprawdę jak zrobimy jeden kartonik i drugi kartonik przerobimy, to, to i tak się robi z tego tak e, około godzinki, mimo wszystko ruchu, jakiegoś rozciągania, śmiechu, zabawy. I dla dorosłego to jest też bonus, bo jest fajne przebywanie z dzieciakami, ale też jest mimo wszystko trochę tego ruchu, trochę porozciągania i szczególnie w tym zimnym sezonie, kiedy nie można się wyszaleć i wybiegać i kiedy ogarnia nas taka ospałość, jest to też fajna rzecz dla rodziców. I ostatnia rzecz mojego autorstwa, yy, znaczy tamte nie było mojego autorstwa, to jest mojego autorstwa. Ci, którzy oglądają kanał dłużej, już wiedzą. Nagrałam płytę z medytacjami dla dzieci. Są tutaj dwie medytacje, medytacja wróżki, medytacja tajemnicza wyspa i bajka taka, nazwijmy ją terapeutyczną, chociaż nie lubię słowa terapeutyczne, o chłopcu, który walczył ze smokiem, czyli o szukaniu swojej wewnętrznej mocy i odwagi. Te medytacje można słuchać właśnie przed snem, żeby się po prostu wyciszyć. Można słuchać w dzień. Widzę, że zmywarka robi akompaniament. Można słuchać właśnie po trudnym dniu w szkole, czy po prostu w ciągu dnia, żeby się zrelaksować. Te medytacje, oczywiście w, pod filmem będzie link, gdzie można nabyć tą płytę, ale te medytacje też są dostępne na moim kanale, więc i ta bajka również, więc można sobie po prostu odtworzyć to na YouTubie, ale jeżeli ktoś chce mieć w domu i po prostu puścić dzieciakowi płytę, żeby też nie, dzieciak nie wisiał na telefonie, to można sobie taką płytę zakupić. I w tych medytacjach mamy z jednej strony, no jest to taka yoga nidra, medytacja prowadzona, ale właśnie w wersji trochę uproszczonej, w wersji dla dzieci. Czyli mamy, ma, mamy też tą część, kiedy koncentrujemy się na swoim oddechu, na rozluźnieniu ciała i później mamy taką historię spokojną, gdzie zanurzamy się w swój wewnętrzny świat. Więc myślę, że to tak w skrócie narzędzia, żeby zadbać o ciało, o emocje, o ducha, żeby przyszłe pokolenia były szczęśliwsze i umiały sobie radzić w życiu, radzić sobie z emocjami. I myślę, że to w dużym skrócie byłoby na dzisiaj na tyle. Miałam pokazać narzędzia, obiecałam w jednym z filmów.
z filmów o tym, jak wprowadzić szczęście do swojego życia. No, więc tak jak mówiłam, są to narzędzia fajne i dla, te, dla, dla dzieciaków, i też dla rodziców, żeby w domu zapanował większy spokój, balans, żeby bardziej też rozumieć emocje dzieci. Bo tak jak mówiłam w tej pierwszej książeczce, którą pokazałam, jest troszeczkę właśnie takich informacji o tym, że właśnie te emocje, każdy ma te emocje, a emocje dziecka są jeszcze dzikie, nieokiełznane. I jeżeli nie nauczymy, nie nauczymy dziecka radzić sobie z tymi emocjami, nazywać je i, i wyciszać, czy słuchać ich podpowiedzi, to będą je po prostu tłumić, tak? Będą, albo będą niegrzeczne, a jak będą grzeczne, to będą też y, gdzieś zamykać te swoje emocje w jakimś tam gdzieś ciemnej skrzyni, no i później jako dorośli będą musieli to przerabiać, więc lepiej zrobić to y, zawczasu. Jestem ciekawa oczywiście, jakie Wy macie, macie swoje narzędzia do pracy z dziećmi, czy macie jakieś swoje domowe metody, czy trafiliście na jakieś fajne publikacje, o których tutaj nie wspomniałam. Bardzo zachęcam, żeby, żeby wypowiadać się w komentarzach, bo wszyscy uczymy się od siebie nawzajem i dzielimy się wiedzą, więc warto, <laughs> warto się tutaj, tutaj podzielić swoimi doświadczeniami. Podlinkuję Wam filmy, które wcześniej nagrałam o dzieciach, o, o, o tym, jak wychowywać przebudzone dzieci, jak rozumieć dzieci. Troszkę tych filmów nagrałam, ale jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, czy jakiś temat, który chcecie poruszyć, też nagrałam film o szeptankach, więc to Wam wszystko podlinkuję w opisie pod filmem. Jeżeli macie jeszcze jakiś pomysł, jaki temat chcielibyście, żebym poruszyła, to też zapraszam do pisania w komentarzach. Oczywiście, jeżeli tu jesteś pierwszy raz, możesz zasubskrybować kanał, nacisnąć dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach. Jak już wspomniałam, możesz komentować, możesz udostępnić film, jeżeli uważasz, że komuś może się przydać. Możecie oczywiście wspierać kanał i widzimy się bardzo, bardzo niedługo. Do zobaczenia.